Siemanko, z tej strony AXS YouTube i dziś sobie pogramy w Brawl Starsa. Dzisiaj ze mną jest kolega, który ma dziwny nick do przeczytania, ale cieszę się przynajmniej, że gra. Okej, dobrze, napiszę mu pozdrów. Nie mam live'a, tylko nagrywam. Okej, dobrze. Nie wiem, czy słabo mi słychać, ale dobrze. Postaram się tu. Okej, tutaj tego. Zostawcie łapkę w górę i subika ze dzwoneczkiem, jeżeli jesteś nowy albo nowa, a łapka w górę to znaczy, czy podobał Ci się ten odcinek. Okej. Ja zapraszam ogólnie tu do klubu. Koteczki, fajny jest klub. Okej, no. Wrzucasz. Dziś. Ok. Ja nagrywam. XD, ja nagrywam. Okej. No dobrze, to tutaj sobie pogramy. Później tutaj mam rzeczy do odbierania, ale ja nie wiem, czy to w tym odcinku. Okej, ja znowu zapraszam na ten klub. Tutaj macie koteczki. I każda jedna łapka w górę to jest jedna osoba więcej do klubu. Albo do znajomych właśnie. Ta osoba, która będzie subskrybować mój kanał, to będzie moim znajomym w Brawl Stars. Ja ogólnie mam konto, gdzie mam 9300 pucharków. No ale ja tutaj zrobiłem właśnie nowe konto, AXS YouTube. Ok, i dzięki, że tak tego. Ok. Cześć widzowie, no właśnie, pozdrawiam was. No, to chyba gramy. Okej, dobrze, to my zagramy tu duo. I ja już nie przeszkadzam.
Let's go!
Okej, tu wygraliśmy gry. Cieszę się. Jest spoko. Napiszę mu dobrze grasz. Grasz. Okej, dobrze. No jak zaczniemy grać znowu, to mam urodziny. Okej, dobrze, to widzowie, napiszcie w komentarzu wszystkiego najlepszego dla naszego kolegi. A później my się widzimy w gierce.
Bling bling. Winning.
Jak widzicie, wygraliśmy tutaj grę. No i chyba zagramy już jeszcze raz albo dwa razy. I odbierzemy może sobie później tą skrzynkę i kolta. Okej, dobrze. Coś napisał? 11. 11 co? Dobrze, to za chwilę się widzimy znowu. Sorki, że tego przegraliśmy, no. Nie zawsze się udaje, no. Dobrze, to... Dobra. To tutaj mamy już gemy, ale to ja sobie zatrzymam na opening. Dobra, i co tutaj tego? Ile ma puszek? Już tego wbija dużo. A dobrze, co on napisał? Zadymę. Ja jeszcze nie mam. Nie mam. Sorki. Duo. Please. Okej, dobrze, po tej rozmowie za chwilę się widzimy w gierce.
No to to by było na tyle z tego odcinka, ale jeszcze pamiętam, że mam odebrać tą skrzynkę. Co nie? Nic nie ma, dobrze. I kolta. Dobrze, to by było na tyle, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i narka.